Czas na część audycji, w której prezentujemy wam nowinki w formie opowieści, w formie wypowiedzi na temat różnych komiksów oraz publikacji okołokomiksowej. Chcielibyśmy ten dzisiejszy przegląd rozpocząć od dwudziestego numeru zeszytów komiksowych.
Najświeższego do tej pory.
Zgadza się. Tutaj ciekawostka, dlaczego się tak pochylamy i dlaczego będziemy zachęcać, żebyście wzięli do ręki, ponieważ jesteśmy patronem medialnym, z tyłu jest logo Radio Afera, także polecamy.
Tak jest. Dokładnie.
I co można znaleźć w zeszytach komiksowych? Ogółem e, ostatnimi czasy, znaczy od paru już numerów e, mamy
Tak, mamy, mamy dwa tematy na numer, że jakby każdy numer zeszytów komiksowych nie trzyma się tylko i wyłącznie jednej dziedziny.
tematy. Mhm.
Teraz, żeby to było bardziej różnorodne i no, nie wiem, nie znudziło po <laughs> dłuższym czytaniu o tym samym ciągle. Zeszyty komiksowe faktycznie zmieniają się. Zresztą mieliśmy rozmowę z Michałem Tarczykiem, jak był gościnie u nas i rozmawialiśmy na ten temat.
Mhm.
Opowiadał właśnie o tych zmianach. I e, ostatnio omawialiśmy numer dziewiętnasty, który też już był właśnie, miał dwuczęściową tematykę. A teraz mamy do czynienia z tematem polska kultura komiksowa oraz przemysł komiksowy w Polsce. Czyli można by, wydaje się, że temat mimo wszystko bardzo zbliżony do siebie, ale mimo wszystko to są dwie różne rzeczy.
Tak, to są, ale to są tematy, które w zasadzie się uzupełniają.
Dokładnie.
I ten numer w zasadzie jest, dedykowalibyśmy osobom, które są spoza środowiska komiksowego, ponieważ zbiór tutaj felietonów oraz wywiadów dają pewien obraz.
Tak. Dokładnie.
To jest mnóstwo wiedzy, zwłaszcza tutaj, no, w wywiadach tutaj musiałem dać konkrety, ale chociażby jeśli chodzi o dystrybucję, o rynek komiksowy, to mamy tutaj wywiady z Rafałem Palaczem oraz Wojciechem Szotem z wydawnictwa komiksowego.
Z Wojciechem Szotem.
I to jakby rozwiewa pewne wątpliwości na temat dystrybucji, na, tem, na temat w ogóle sprzedaży komiksów w Polsce.
Tak jest.
Dlaczego to jest ważne? Ponieważ jest mnóstwo myślicieli, mędrców, którzy bywają tak, na różnych forach.
Którzy wiedzą lepiej.
I chodzi o to, że dla osób spoza środowiska, które nie mają teraz czasu, chęci, żeby zbierać tą wiedzę na własną rękę, mogą sięgnąć do zeszytów komiksowych. Tutaj jest bardzo fajnie, parę tematyk rozwiniętych.
E, Tutaj muszę naprawdę, znaczy z jednej strony będę gratulować, a z drugiej strony będę prowadzić jakby pewien, pewną dyskusję z zawartością, ale muszę tutaj pogratulować przede wszystkim Tomaszowi Żaglewskiemu, który chyba trzy czwarte, jak, jak nawet nie więcej całej zawartości wypełnił tego, no, napracował się sporo, jest tutaj mnóstwo wywiadów, które przeprowadził z, róż, z różnymi osoba, osobami właśnie powiązanymi z tym, no, z tą tak zwaną polską kulturą komiksową czy przemysłem komiksowym w Polsce.
Napracował się, tak.
I można faktycznie dużo się dowiedzieć. Aczkolwiek ja mam tylko taki problem z tymi wywiadami, bo ewidentnie trochę jakby były robione pod jakiś konkretny jeden zamknięty szablon i kiedy można było jakby troszeczkę coś więcej z jakichś kwestii wycisnąć albo podejść właśnie w troszeczkę innym kierunku od tego jakby szablonu, który się tu widzi, no tego tutaj niestety nie ma, przez co jakby wtedy, kiedy osoba, z którą Tomasz rozmawiał, zaczyna mówić coś ciekawego i coś, co warto rozwinąć, to wtedy przechodzimy do zupełnie innej kwestii, przez to jakby czuję się pewien niedosyt.
Mhm.
I nie wiem, czy to była kwestia braku czasu, czy właśnie tego, że Tomek musiał się naprawdę napracować tutaj z tym wszystkim, bo przeprowadził sam wszystkie wywiady i tego mi jakby tutaj trochę zabrakło, ale z drugiej strony, a, uważaj, chociaż z drugiej strony tutaj muszę bardzo, bardzo pozytywny, swoje pozytywne odczucia przekazać w związku z wywiadami z Karoliną Łuźniak-Marchlewską oraz z, tutaj nie chcę się pomylić, więc sobie <laughs> pomagam, malutką ściągą oraz z Markiem Kasperskim. I Marek Kasperski jest osobą, która się zajmuje sklepem Art Comics, czyli sprzedaje plansze komiksowe, sprowadza zarówno i polskich artystów, jak i zagranicznych.
Oryginały.
Oryginalne plansze, tak, chociaż z tymi orygina- z tą oryginalnością i certyfikatami nie jest tak łatwo, o czym dowiecie się właśnie z tego wywiadu. No i właśnie mamy też, tak jak mówiłem, wywiad z panią Karoliną Łuźniak-Marchlewską, która zajmuje się aukcjami, gdzie pojawiły się właśnie komiksy, plansze komiksowe, rysunki artystów komiksowych. I te dwa wywiady moim zdaniem zostały przeprowadzone właśnie bardzo fajnie. Temat chyba jest wyczerpany, jak tylko się da, jeśli chodzi o taką jakby podstawową tą wiedzę, która powinna trafić dla osób spoza środowiska oraz dla tych, którzy są w środowisku, ale właśnie też nie, nie, jakby nie, nie liznęli tego tematu, jeśli chodzi o sprzedaż oryginalnych plansz. A jest on bardzo e, ciekawy. No, nie ukrywam, sam najchętniej jakąś planszę sobie u swojego ulubionego artysty <laughs> kupił i powiesił, ale to nie jest pod żadnym względem e, tani biznes. Ja tutaj jeszcze tylko dodam, że generalnie jeśli chodzi o osoby, z którymi tutaj jest wywiad, e, z którymi wywiady tutaj były przeprowadzane, to jest bardzo duża różnorodność, bo tutaj, tak jak Filipie wspomniałeś, był Rafał Palacz ze sklepu Multiversum, był Wojciech Szot z, z sklepu Gildia, a i też wydawnictwa komiksowego. Mamy, mamy tutaj też osoby właśnie związane ze sprzedażą plansz oryginalnych, ale mamy też e, wywiad z Damianem Maksymowiczem, który jest e, twórcą, e, współtwórcą blogu D C Maniac, który od kilku lat właśnie tworzy jakby ten content dla fanów e, komiksu e, mainstreamowego amerykańskiego z D C Comics. Mamy też wywiad z twórcą, z, a właściwie mamy jeden wywiad z twórcami Biocosmosis, który mi się wydał bardzo ciekawy, gdzie twórcy też mówili o o jakby mm, swoich zmianach w podejściu do tego, jak...
Nie znasz Biocosmosis?
Czemu powiedziałem, że nie znam?
No nie, tak, tak zrozumiałem, tak się zdziwiłem.
Nie no, nie, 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 chodzi, chodzi mi, ja znam, wiem co to jest, chodzi mi o to, że tam w tym wywiadzie twórcy wypowiadają się na temat tego, jak oni jakby się dostosowują, może dostosowują to jest trochę złe słowo, ale jak jakby się odnajdują w tym polskim rynku, który nie jest łatwy dla projektów autorskich.
Mhm.
Zresztą większość twórców polskich komiksiarzy ma problem, żeby jakby wyjść na bardzo no, szeroką skalę. Niewielu się to udaje. Są to pojedyncze nazwiska <laughs> z demem na czele, <laughs> który jest jedną z nielicznych osób, która zrobił, wiesz, merchandise cały wokół siebie i tak dalej. I mamy też wywiad z Łukaszem Kowalczukiem, który z jednej strony też jest takim właśnie dobrym wywiadem, gdzie, znaczy pod względem tego, co Łukasz mówi, bo też z tej rozmowy można byłoby wyciągnąć zdecydowanie więcej moim zdaniem, gdzie Łukasz jakby podkreśla pewne problemy, które tu e, istnieją, ale to wciąż jakby było trochę za mało, można byłoby trochę pójść e, w inną stronę. A wspomniałem przede wszystkim o Łukaszu dlatego, że zrobił e, niesamowicie, tak, niesamowicie fajną okładkę i tylną ilustrację.
Okładkę.
E, to są takie jakby mm, małe obrazki w kwadracie, gdzie są właśnie pokazane e, jakby nawiązania do tej kultury e, komiksowej, gdzie mamy tutaj właśnie ludzi robiących sobie zdjęcia z cosplayerami, gniewnych forumowiczów siedzących przed komputerami, czy yy, sprzedawców, czy na, na konwentach, czy spotkania z komiksiarzami na konwentach, tylko w takiej bardzo bliskiej Łukaszowi stylistyce nietypowej. <laughs> Więc yy, dla mnie zeszyty komiksowe, oczywiście tutaj jest dużo więcej artykułów, yy, mamy też artykuł na temat właśnie dojinów, a wspominam o tym, ponieważ sami będziemy dzisiaj o jednym mówić, to taka, taki spoiler, jeśli chodzi o dalszą audycję. I mamy, tak jak mówię, mamy jeszcze inne teksty <clears throat> i tak jak mówię, mam pewne problemy z częścią zawartości tego numeru, ale zdecydowanie zachęcam przekonać się na własnej skórze, szczególnie osobom, którzy nie czują się jakby zbyt dobrze w tym środowisku polskim. Na pewno część informacji, którą tam znajdą, będzie dla nich przydatna.
Nie trzeba się przekopywać przez tysiące stron różnych forum, żeby dojść do tych perełek.
Dokładnie.
Ja jeszcze tylko wzbogacę twoją wypowiedź o zwrócenie uwagi na fakt, że w zeszytach komiksowych oprócz takich tekstów mamy jeszcze część rysunkową. I tutaj mamy fragmenty komiksu, na przykład Dominika Szcześniaka Robaczki, fragment ten, który e, komentuje, Dominik Szcześniak za pomocą tego komiksu komentuje, wypowiada się na temat e, środowiska komiksowego, jak to wszystko wygląda.
Tak jest. Tak jest.
I to jest całkiem fajny komentarz, dosadny. E, Dominik tutaj zwraca uwagę, co dokładnie mu się nie podoba, oraz błyskotliwe dowcipy Michała Rzecznika.
Tak, one, one, one są dla mnie cudne. Dla mnie, dla mnie to była najlepsza część.
Idealne po prostu.
Jeśli chodzi o robaczki, to o robaczkach na audycji już mówiliśmy.
Tak, można na YouTubie znaleźć.
Dokładnie.
Ale tak chciałbym zacytować któryś z tych komiksów Rzecznika. Są takie paski, gdzie mamy taką postać bez twarzy i ona um, zdradza pewne tajniki dotyczące pracy nad komiksami.
Tworzenie, tak.
No i pewnego dnia musiałem zdecydować albo znajomi, albo kariera.
<laughs> No, tak, tak.
<laughs> No.
One są bardzo... O, ale to jest...
Na ostatnim albumie zarobiłem tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych brutto.
Brutto. <laughs> Tak, one są bardzo celne, brutalne, ale no niestety zgodne z prawdą.
Ale też trzeba mieć pewien zasób wiedzy, żeby je zrozumieć, bo na przykład podczas pracy najchętniej słucham Pendereckiego.
Tak.
Jest narysowany Penderecki, tak, to, pra- to prawda.
Mm. Mm.
Mamy mój ulubiony superbohater Robert Crumb.
Robert Crumb.
Kto to jest Robert Crumb?
Crumb.
E, też jest o tym audycja z Witkiem Tkaczykiem, też można znaleźć na kanale na, prosto na YouTubie, prosto z kadru.
Mm.
Ale wracając do tematu zeszyty komiksowe, numer dwudziesty. Warto, jeśli chcielibyście mieć taką wiedzę w pigułce, tak rozpocząć przygodę ze środowiskiem komiksowym, wiedzieć, o co mniej więcej w Polsce chodzi, bo to jednak jest ta scena dosyć specyficzna pod paroma względami.
Tak, znaczy... Dokładnie. Mhm.
Już nie chodzi o to, że nie wiem, ludzie są specyficzni, tylko po prostu pewne aspekty, ponieważ wiele, wiele jadu w internecie zostało wylanego, ponieważ ktoś czegoś nie wiedział.
Oj, to mało powiedziane.
I tutaj mamy z pierwszej ręki wywiady, informacje. Pod tym względem zapraszam do lektury. Może wam się przydać do różnych polemik w internecie, może właśnie jakąś teraz toczycie. Gdzieś się toczy jakiś mały flaming.
I tak, i możemy... I teraz, a teraz się odwołam do zeszytów komiksowych numeru dwudziestego z Instytutu Kultury Pop- Popularnej.
Zgadza się. Także zeszyty komiksowe, numer dwudziesty, Polska kultura komiksowa oraz przemysł komiksowy w Polsce.